Co powiesz na podróż po Europie motorem?
No, ale że my razem?
Tak, moja żona, zaproponowałem jej ten wyjazd, ale uważa, że jestem niepoważny, więc szukam jakiejś bratniej duszy.
No co ty, no to twoja żona jest niepoważna. Nie docenia cię. Ja to bym tym motorem z tobą pojechała nawet dziś. No ale dziś to jeszcze muszą mi cukier ustabilizować.
No ja też, jak widzisz, jeszcze muszę dojść do siebie. Ale jak już się wykurujemy oboje, to pojedziemy, co?
Nie no super, taki przystojniak. Ja coś czuję, że to będzie podróż mojego życia. Wow, tak się cieszę, super.
Żona pacjenta przeżywa kłótnię z mężem, ale sądzi, że 45-latek przemyśli wszystko i nie wyprowadzi się z domu. Nie ma pojęcia, że mężczyzna poderwał inną kobietę i to z nią zamierza wyjechać w podróż.
Tata mnie nawet szantażował, że się z domu wyprowadzi.
O, masakra! No strasznie się wkurzył, że nie chcesz z nim jechać w tę podróż i sorry, mamo, że ci to powiem, ale no ma rację, nie dziwię mu się. Idź do niego, jakoś się dogadajcie, no pff, co ty zrobisz, jak on się z domu wyniesie? Z tęsknoty umrzesz.
Może się nie wyniesie, może tylko tak chlapnął, bo się zdenerwował. No w każdym razie ja sobie nie pozwolę na to, żeby mnie w ten sposób szantażował. Nie chcę z nim teraz rozmawiać.
Dobra, idę do niego, bo widzę, że z tobą nic nie ugram. Masakra, dorośli jesteście, a zachowujecie się jak dzieci.
Nastolatka nie rozumie zachowania rodziców i chce ich pogodzić.
Sobie kupić kask, najlepiej jakiś jaskrawy, pomarańczowy albo różowy. No i taką specjalną kurtkę na motor, no bo jak szaleć, to szaleć, co nie?
Wiesz, Basiu, coraz bardziej mi się podoba twoje podejście do życia.
Tato, co tu się dzieje?
No nic, zaprosiłem Basię na wycieczkę po Europie.
Basię? W podróż? Co ty wyprawiasz? A co z mamą?
No, rozmawiałem z nią, nie chciała pojechać. Pokłóciliśmy się.
No okej, wiem, ale to nadal jest twoja żona. Co ty chcesz ją zdradzić? Co ty w ogóle wyprawiasz?
Nie no, nie chcę jej zdradzać. Szukam tylko fajnej towarzyszki podróży. Próbowałem mamę namówić na ten wyjazd, ale nie chciała się zgodzić. Mówiła, że jestem głupek. No to co mam zrobić?
Nie, no ja nie wierzę. Co to w ogóle, co to się dzieje? Zaraz wrócę!
Córka mężczyzny jest w szoku, że ojciec postanowił wyjechać z inną kobietą. Zdaje sobie sprawę z tego, że 45-latek poczuł się odrzucony przez żonę i chce jak najszybciej porozmawiać z mamą.
Żeby nie paść z nerwów, ale powiem ci, że ta wyprowadzka, o której tata mówił, to jest dopiero pikuś.
Wiesz co, no zaryzykuję i postoję. No mów, co się dzieje. Szybko.
Tata poderwał tę babkę, która koło niego leży. Czaisz, mamo?
Co? Jak to poderwał?
Normalnie. Uśmieszki, heheszki, wiesz jak jest. Razem jadą w tę podróż po Europie.
Matko Boska, to ja jednak sobie lepiej usiądę. No ale co on wymyślił? Czemu on chce z nią jechać?
Bo ty nie chciałaś? Mówiłam ci, żebyś się zgodziła. To nie, ty nie pojedziesz, bo przecież za poważna jesteś, za stara. No to masz, znalazł sobie młodszą duchem.
No nie, no tak nie może być.
No raczej. Musisz jakoś odgonić tę babkę od ojca, bo się mocno zajarał, a tak w ogóle to czuje się mocno urażony, że go zlałaś.
No ale to nie znaczy, że zaraz ma kogoś podrywać. No, ja mu wybiję z głowy tę wariatkę. I jej tak samo.
Ale się porobiło. Mam nadzieję, że mamie się uda odgonić tę babę od ojca, bo jeśli nie, to ja muszę zadziałać. Rodzice się kochają, przecież ja to wiem i żyć by bez siebie nie mogli. Oboje dają dziś nieźle czadu.